Marcinie, ty w tym gronie reprezentacyjnym pojawiasz się, to nie jest jakoś, wiesz, nie, nie pierwszy rok, to, to jest cały czas kilka, kilka lat, gdzie rzeczywiście w takich szerokich składach się pojawiasz. Myślę, że nie było jeszcze chyba takiego roku, w którym byłeś tak wysoko notowany. Czy ty byłbyś w stanie być pierwszym rozgrywającym kadry?
Oczywiście no teraz na ten moment jest ciężko cokolwiek powiedzieć. W lidze radzimy sobie dobrze jako, jako drużyna, ale też zdaję sobie sprawę, że, że zmienił się trener i jakby postrzeganie tej mojej pozycji, która jest bardzo specyficzna przez, przez nowego trenera, no jest, jest na pewno dużą niewiadomą. Ja czuję, że mam dobre umiejętności na to, żeby, żeby poradzić sobie na tym najwyższym poziomie, ale no to wszystko musi grać ze sobą, czy to, czy to współpraca z drużyną, czy to funkcjonowanie w grupie, więc ja się po prostu skupiam na tym, żeby jak najlepiej zagrać w lidze, z dobrej strony się pokazać i co będzie w reprezentacji, to zobaczymy.
Ale nie jest to tak, że jakoś cię to, wiesz, przeraża, że na przykład taka wizja, że no właśnie, no miałbyś takim asą, jak na przykład Bartek Kurek, wiesz, piłki, piłki dogrywać.
Nie, przeraża na pewno nie. Myślę, że pracuję codziennie na to, żeby, żeby właśnie tam się dostać, tam być, więc bardziej, bardziej takie wyczekiwanie, taka chęć, chęć dostania się tam, żeby, żeby być, być na miejscu gdzieś tam, gdzieś tam wyżej w, w kadrze. Ale, ale zobaczymy. No jest to, jest jeszcze tyle rzeczy może się zadziać. W tylu momentach trudnych muszę się sprawdzić, żeby, żeby jakąś znaczącą rolę odegrać w reprezentacji, że, więc że, że, że nie ma się naprawdę co na tym skupiać, tylko, tylko po prostu jakby na maksa skupić się na tym, żeby, żeby grać dobrze i, i potem zobaczymy.
Mhm. A pamiętasz moment w ogóle pierwszy, w którym dostałeś powołanie do seniorskiej reprezentacji? Jak emocje ci wtedy towarzyszyły? Jak to do ciebie dotarło?
Yy, tak, tak. Wtedy to było z, z Witalem, zadzwonił, chciał, chciał się spotkać, więc już tam podejrzewałem, że, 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 że chodzi o to.
Mhm.
Miałem wtedy moment w, w Bełchatowie, gdzie niestety kontuzję złapał Grzesiek Łomacz i, i ja dostałem szansę, szansę gry.
Mhm.
I no bardzo się cieszyłem, bo, bo myślę, że, że dobrze ją wykorzystałem i bardzo się cieszyłem z, z tego powołania. Może trochę niespodziewanego, bo, no bo nie ma co ukrywać, no byłem, byłem drugim rozgrywającym i raczej będąc drugim rozgrywającym nie myśli się o tym, żeby, żeby gdzieś tam w, w kadrze zaistnieć.
Mhm.
Ale dla mnie, dla mnie ogromne wyróżnienie. Jakby zmotywowało mnie jeszcze do większej pracy. No miałem, miałem przyjemność potrenować właśnie, nie wiem, z Bartkiem Kurkiem, z Michałem Kubiakiem i, i dużo mi to dało. Ja też staram się jakby dużo, dużo wynosić, dużo podglądać z, od tych ludzi, którzy osiągnęli więcej, więcej ode mnie i, i na pewno takie, mimo, mimo że tam jakiejś o, ogromnej roli nie odegrałem w kadrze, to, to dużo się nauczyłem jakby z samego przebywania z, z takimi zawodnikami.
Sam wspomniałeś, że ta pozycja rozgrywającego jest specyficzna i też kibiców ciekawi, dlaczego w ogóle taki wybór u ciebie, że dlaczego akurat na rozegraniu zdecydowałeś się grać?
No to ja dość dawno zacząłem grać w siatkówkę i tak naprawdę był to wybór e, trenera Łukasza Mężyka, e, kiedy, kiedy grałem jeszcze w, w Nowym Sączu.
Mhm.
Mm, nie wiem czemu, czy miałem jakieś, jakieś specjalne umiejętności.
Mhm.
E, wydaje mi się, że wtedy jeszcze jakoś z palcami specjalnie dobrze nie odbijałem.
Mhm.
E, z latami, z latami sobie to, to wypracowałem, ale, ale ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć, dlaczego padło na, na tą pozycję.
Ale zgodziłeś się od razu? Bo tak wiesz, no na poziomie dzieci to jest, wiesz, każdy chce zdobywać punkty, a, a mało kto chce podawać, powiedzmy to tak.
Nie, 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 bo chciałem zawsze grać na, na przyjęciu albo, albo na środku i, i ciężko było mnie przekonać, żeby, żebym spróbował na rozegraniu, ale teraz się cieszę, że, że ostatecznie, ostatecznie tak się, tak się stało, bo no niewykluczone, że, że grając no, na środku to już w ogóle siebie nie wyobrażam teraz na tym najwyższym poziomie.
Mhm.
A na przyjęciu też byłoby ciężko, więc, więc ja się cieszę, że, że stanęło na rozegraniu.
W twojej grze w reprezentacji w tym sezonie będzie się przyglądał Nikola Grbić, jeżeli rzeczywiście to, to powołanie się pojawi, więc no w co wierzymy. Wiesz, Nikola jest wybitnym rozgrywającym i powiedz mi, czy taka osoba, która będzie, będzie cię poprawiać, szkolić, prowadzić, to jest dla ciebie dodatkowa motywacja do tego, żeby jeszcze więcej się nauczyć, czy jednak rą- trochę rączki wiąże?
E, oczywiście, jeśli, jeśli dostanę powołanie, będę miał możliwość pracy, pracy z Nikolą, to no, dla mnie to będzie, będzie świetny, świetny czas, żeby, żeby jeszcze się nauczyć czegoś nowego.
Mhm.
E, no nie ukrywam, że, że Nikola był moim, jednym z moich idolów, idoli, kiedy, e, kiedy byłem młodym, młodym zawodnikiem, więc no, praca z kimś takim na pewno, na pewno pomoże w tych, tych technicznych aspektach siatkówki, ale, ale też na pewno w, w takim zachowaniu, w, w prowadzeniu drużyny jako, jako rozgrywający, więc jeśli, jeśli dostanę powołanie, to, to na pewno będę starał się wykorzystać ten czas z, z Nikolą jak, jak najbardziej.
A kto był jeszcze innym z idoli na twojej pozycji?
No miałem dwóch takich właśnie, Paweł, Paweł Zagumny i, i Nikola Grbić, kiedy, kiedy byłem młodszy.
Mhm.
Kiedy trochę podrosłem, to, to bardzo podobał mi się Bentoniutti, a później już tak, tak naprawdę to
Mhm.
To nie mam, nie mam już od dłuższego czasu takiego jednego, jednego rozgrywającego, na którym bym się wzorował.
Mhm.
Tak jakby z czasem dochodzi, że, że każdy ma swoje słabości i tam nikt nie jest, nie jest idealny. Jeden lepiej odbija do tyłu, drugi, drugi gra lepiej ze środkiem, więc tak staram się, jeśli rzeczywiście ktoś się z czymś wyróżnia bardzo, to staram się właśnie to od niego podpatrywać, ale jednego idola już nie.
Mhm. Mhm. Y, to, to co twoim właśnie takim momentem, no tutaj zmieniłeś Bena na, na pozycji, zmieniłeś idola, przyjąłeś koronę w Zaksie. Jak się czujesz? Nie lada wyróżnienie, co?
Tak, tak, duże wyróżnienie, ale też duża odpowiedzialność i, i na pewno było to czuć na początku, teraz, teraz może troszkę mniej, ale zdawałem sobie sprawę, z, podpisując kontrakt z Zaksą Kędzierzyn-Koźle, że, że, że tak to będzie wyglądało, że odszedł człowiek, który, który z Zaksą wygrał wszystko, legenda klubu, legenda ligi, więc, więc presja będzie ogromna, ale też chciałem się z tym zmierzyć i tak jak powiedziałem, no dlatego, dlatego gram, dlatego trenuję, żeby, żeby narzucić sobie może jak najwięcej presji, ile, ile będę w stanie udźwignąć.
Mhm.
I jeśli bym nie spróbował, to, to myślę też bym żałował, że, że się nie dowiem, jak, jak to, jak to wyjdzie.
Mhm.
A dlatego, dlatego cieszę się, że tutaj trafiłem i, i mam nadzieję, że spełnię oczekiwania.
Kibiców też ciekawi, czy ciężko jest ci rozgrywać, mając na skrzydłach praworęcznego Kamila i leworęcznego Olka. Czy w ogóle nie, nie ma czegoś takiego?
Nie, nie, myślę, że zarówno Olek, jak i, jak i Kamil są na tyle elastycznymi zawodnikami, że, że jakiegoś dużego myślenia przed, przed wystawami do nich nie ma i no jest to dość, dość naturalne, myślę, aż taka duża różnica między lewą a prawą ręką to, to nie jest, jak się wydaje, więc nie ma żadnego problemu.
Mhm. Mhm. Też kolejne pytania od kibiców. Jak się porozumiewacie na boisku, że wiesz, twoi koledzy z drużyny są w stanie odczytywać, gdzie ty tą piłkę wyślesz, no po drugiej stronie takiej, takiego rozczytania. Nie wiem, może trochę o tych znakach, które tam kamery wybitnie kochają, a mało kto, kto wie, co znaczą.
Mhm. Ze znakami to, to bardziej chodzi o to, jaką, jaką akcję zagramy ze środkowym bloku, bo no nie ma co ukrywać, tych, tych wariantów rozegrań na środku jest bardzo dużo.
Mhm.
Sprawa wygląda prościej z, z piłkami do skrzydłowych. No tak, tak klasycznie rozróżnia się tam trzy, trzy zagrania, czyli, czyli piłka szybka, quick, czyli jeszcze, jeszcze piłka troszkę podwyższona i piłka wysoka, którą się ciągnie z, z, z głębi boiska.
Mhm.
I o tym, jaką piłkę oczekuje zawodnik, to, to słyszę z reguły przed, przed rozegraniem, ale no my gramy, mamy na tyle dużo powtórzeń między sobą, że, że jakby mniej więcej tak, zdaję, ja sobie zdaję sprawę, Co, co usłyszę i, i czego będzie oczekiwał zawodnik, więc, więc to wszystko przychodzi naturalne, tak, tak.
Mhm. No właśnie. Rutyna <laughs> już trochę. Mhm. Akcja, reakcja. To może jeszcze tak jak mamy tu tyle kamer, pokaż te znaki do środkowych i jak możesz od razu.
Ojejku, ale to różnie, też, też każdy, myślę, rozgrywający ma trochę inaczej.
Mhm. Aha, różnie sobie tak komunikuję.
No i też nie chciałbym się jakoś tak <laughs> bardzo e, odsłaniać.
Odsłaniać, dobrze, dobrze.
No oczywiście to są znaki dobrze, dobrze znane, myślę, każdemu, kto, e, kto, kto gra w siatkówkę, jeszcze szczególnie na, na tym najwyższym poziomie. E, ale no, no, no to, to jest jedynka, czyli taka piłka przy rozgrywającym, haczyk, to jest troszkę piłka trochę pół metra odsunięta, podwójny haczyk jeszcze troszkę bardziej odsunięta, e, siódemka, czyli, czyli piłka, która e, no już jest dość daleko od rozgrywającego, jeszcze jest, jest piłka, którą można zagrać za plecy, którą można zagrać na głowę, kiedy, kiedy środkowy po prostu wskakuje na, na miejsce rozgrywającego i tak.
Mhm. Mhm.
No to są te gierki między, między środkowymi, każdy, każdy tam, <laughs> tak, tak.
Nudy nie macie.
Myślę, że świetnie to widać, świetnie to, to robi Kuba Kochanowski, u niego widać jakby ten cały, cały wachlarz zagrań i że ciężko mimo tego, nawet jeśli, jeśli środkowy z nim wyskoczy do bloku i jakby odczyta rozgry-, zamiary rozgrywającego, to Kuba jakby odskokiem troszkę w prawo, troszkę, troszkę w lewo e, potrafi zmylić i, i być w zupełnie innym miejscu niż, niż blokującego środkowy, więc no jest, jest tego dużo, czasami tego nie widać, e, jak, jak się ogląda mecz, ale, ale tej pracy jest dużo.
<laughs> Mhm. Mhm. To trochę odchodząc od siatkówki, jesteś bardzo uzdolnionym muzycznie człowiekiem. Dużo filmów na pianinie, dobrze mówię, jest wstawianych u ciebie na Instagramie. Rzeczywiście troszeczkę, nie wiem, czy to dalej jest aktualne, ale, ale było parę tych, tych utworów.
Nie, czy bardzo, czy bardzo uzdolniony, to nie, raczej, raczej bym tak nie powiedział.
Bardzo skromny na pewno. <laughs>
Yy, nie, to nawet nie o to chodzi, to, to, to czasami to wygląda na, na trudne i myślę, że tak jest, tak jest z grą na pianinie, to znaczy, yy, póki się nie spróbuje, to, to to wygląda jak, jak czarna magia, a, a wystarczy naprawdę nie, niewiele potrenować, poćwiczyć yy, i, i z łatwością to przychodzi i później wygląda jakby się, jakby się grało właśnie nie wiadomo, yy, nie wiadomo co.
Mhm. Mhm.
Ja jestem kompletnym amatorem. Czasami lubię sobie, jeśli, jeśli mam trochę wolnego, no pograć. No w tym sezonie zdecydowanie mniej, bo, bo też tych meczów jest, jest bardzo dużo, więc, więc tego czasu na regenerację nie ma już na takie dodatkowe rzeczy tym bardziej, więc jeśli jest wolny czas, to oczywiście lubię, trochę mnie to wycisza, uspokaja, ale no to jest bardzo amatorski poziom.
Mhm. Duża, dalej podtrzymuję duża, duża skromność, bo wiesz, nie brakuje pozytywnych komentarzy pod filmikami, więc nie ma co się tak tu odsłaniać, że nie jest to trudne.
Nie no, oczywiście no nie jest to coś takiego normalnego, co Co, co każdy, każdy robi, ale, ale naprawdę jeśli ktoś znający się na, na grze, na pianinie czy, czy, czy na muzyce ogólnie e, posłucha, no to myślę, że miałby wiele uwag.
A, a co jeszcze poza, poza pianinem w czasie wolnym? Czym się interesujesz? Czy jest jakieś, nie wiem, może inne sporty, które ewentualnie jakoś ci się podobają?
Nie, raczej, raczej, raczej nic takiego, takiego wielkiego nie mam. W wolnym czasie no, lubię, lubię odpocząć, książkę przeczytać, jakiś serial, to takie, takie standardowe rzeczy. Naprawdę tego czasu nie ma, nie ma za wiele na jakieś dodatkowe aktywności.
Skąd ksywa Elvis? Też ciekawi kibiców.
Oj, to już, to było jak miałem chyba dziesięć lat, yy, pojechałem pierwszy raz na zgrupowanie kadry Małopolski. Yy, pamiętam, że wtedy jeszcze rodzice mnie tak zaczesywali, miałem dość, dość bujną fryzurę i rodzice jeszcze mnie zaczesywali do tyłu i właśnie tak yy, podobno wyglądało jak, yy, jak fryzura Elvisa. No jeden kolega tak, yy, tak powiedział i już, już zostało do dzisiaj.
Znaczy jakoś nie przeszkadza ksywka, skoro się utrzymała przez tyle lat, wiesz.
Nie, no na początku właśnie przeszkadzała, ale jakoś tak nie mogłem się przyzwyczaić, a teraz już jest okej.
Okej, to kończąc, powiedz mi, jakie masz marzenie siatkarskie teraz jako dorosła osoba i też jako, jako dziecko, o czym marzyłeś i czy to już się udało zrealizować?
No jako dziecko marzyłem o tym, żeby grać w Plus Lidze i, i, i w reprezentacji oczywiście, więc, więc te, te marzenia dziecięce już spełniłem, ale oczywiście z czasem, z czasem tych, tych celów, tych marzeń przybywało. Teraz no chciałbym, no nie ma co ukrywać, myślę, że jak każdy zdobyć złoto olimpijskie i to jest, to jest główny cel. E, oczywiście wiem, że, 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 że to kupa pracy i, i pewnie trochę szczęścia, żeby, żeby, żeby coś takiego osiągnąć, ale no jestem w najlepszym miejscu, mamy taką reprezentację, gdzie, która, która na pewno bije się zawsze o najwyższe cele, więc, więc czemu nie marzyć o takich rzeczach.